Legnica. I skład gości, bramka Mateusz Szóstka Bartłomiej Machacz, numer 7 Łukasz Pawłowski, 11 Tomasz Szczęsny, 15 Stefan Haluk, 17.
Ja to nie tylko ustawą oczywiście przygotować. Bo to nie wiadomo.
Ale nie
Oczywiście, ale to będzie musiał się dostosować.
Ale ma flagę. Całkiem Czyli jedno.
No tak. No ja bym to pytanie, żeby się wykazało.
No, tak. Zrobię ci głos. Nie! Dobra, jeszcze jedna, strzelanie w banie.
Udał się rewanż Piotrowi, bo zawsze gdzieś tam rywalizujemy. Pierwsza połowa odbiliśmy się, jak ktoś powiedział, piłeczki ping-pongowe od silnego muru, potężnych mężczyzn z bloku obronnego. Nie mieliśmy żadnych argumentów. Wyszliśmy na ten mecz jak bufoniki, które wygrały z Rakowem 6-0. To był silny, solidny zespół, który grał przynajmniej w pierwszej połowie otwartą piłkę. Dwa strzały na bramkę, ale nie mówię o mądrości grania. 2-0 do przerwy to już taki zespół jak GKS Tychy nie da sobie wydrzeć zwycięstwa. Teraz ta druga połowa, trochę optymizmem na koniec zawiało, że chcieli strasznie się zrewanżować za pierwszą połowę i dobrze, tak jak Piotr powiedział, przynajmniej dla mnie, że strzeliśmy tą bramkę i przynajmniej ten bilans GKS Tychy u siebie i na wyjeździe mamy przynajmniej na zero. Ale gratuluję niezmiernie również i podziwiam pracę i podziwiam zespół, bo to był dobry zespół, a szczególnie w pierwszej połowie to zmotywowany, poukładany. Odbiliśmy się, nie mieliśmy patentu na rozbicie obrony. Beznadziejnie niektórzy zawodnicy, to jakbym miał więcej zmian, to bym wymienił przynajmniej 5, 6, bo nie można podejść na meczu o szczycie w taką postawę, gdzie nie ma cech wolicjonalnych w pierwszej połowie i to jest największa tragedia, bo na GKS Tychy to oprócz tego, że się umie grać w piłkę, to trzeba jeszcze cechy wolicjonalne na to nałożyć, a tego po prostu nie było. Gratuluję Ci, Piotr, zwycięstwa i myślę, że może dalej trzeba walczyć o tą pierwszą ligę i Ty czy zespół Miedzi.